Witajcie, jestem Robi i witajcie w najprawdopodobniej przedostatnim odcinku Harry Potter i Kamień Filozoficzny. Skończyliśmy tutaj już po akurat incydencie oddania Norberta w ręce Charlie'ego, czyli brata Rona. I teraz idziemy dokładnie, no, w poszukiwanie kamienia filozoficznego. Nie wiem, tutaj była wcześniej jakaś taka muzyczka, jakaś taka fajna. O, czekoladowe żaby. O, teraz się przydadzą. Kolejna karta. O ile mnie pamięć nie myli, to jest chyba ostatnia, jaką możemy zebrać w całej, całej grze, czyli akurat nam brakuje dokładnie dwóch do zebrania. Bo trzecia to była akurat po zakończeniu. No, bo trzecia, bo trzecia akurat się dostawała na zakończenie gry. Ale dobra, tutaj idziemy właśnie z Ronem, z Ronem i Hermioną.
This way, Harry.
Jak ktoś nie wie, co teraz jest, to będzie dla was surprise, ale ja osobiście wiem, co tu jest. No i takiego wielkiego zaskoczenia nie ma.
I think this is where the growling has been coming from.
No szybka jesteś.
Hear that? I don't think we should go in there.
A chcesz zdobyć kamień filozoficzny?
But we've got to stop Snape.
Właśnie! Właśnie! Argument nie do pobicia!
Go on, Harry. We're right behind you.
Tchórze. Surprise, motherfucker!
Only Hagrid would call this mess for Fluffy.
I'll try the flute.
No.
That might put Fluffy to sleep for a while.
Do be careful.
Oj, to było trochę trudne. Dobra, altem to ja ten, altem to ja ich usypiam, dobra. To było dosyć trochę trudne. Dobra, tego mu... A, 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 a. Dobra, ja na początku bym tego uśpił. E, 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 e. Dawaj, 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 dawaj! Dobrze jest. Jeden. Drugi. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobrze. I ostatni. Dobra. Dobrze poszło. No, dziękuję.
You want to go first, Hermione?
No, I don't.
Right. See you in a minute. I hope.
Jak tam to zwrócisz?
It's okay. It's a soft landing. You can jump.
Miękkie, ale...
Come on, Harry.
Miękkie lądowanie. A słuchaj ten, a słuchaj ten gruchot tam na dole jak nic. <laughs> Ale cóż. Eee, eee.
I know what this is. It's the devil's snare.
Next time I'm gonna pay more attention in herbology.
No cóż.
Help!
No cóż.
It's a devil's snare!
No szybka jesteś.
Try not to get too close to those tentacles.
A, pa! A! Raz. Uff. Dobra, sorry, że tak zamilkłem trochę.
Thanks, Harry.
That was close, Harry.
Nie ma za co.
This way, Harry.
Racja. Dobra. Uskrzydlone klucze. A! Teraz to.
You have to catch the key, Harry. Time to put your Quidditch skills to practice. Up!
Dobra, teraz gramy w Quidditcha.
Good luck, Harry.
Tylko że bez przeciwników. Ale z, ale z tłuczkami. Trzeba znaleźć ten klucz cały. O jest, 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 jest. Co ja ma... Ej, nie no, przywróćcie mi klatki, no ludzie. No. No to co ty zawracasz, ćwoku, ty? Chodź tu. I mi klatki przywracać. Dawaj, dawaj. Dobrze. No.
Ouch!
Harry, łapie się ten klucz. Gdzie ty lecisz? Nie załamuj mnie. Ja walę. Kluczu głupi, chodź tu. Co? Dawaj ten klucz. Jest. Ale znów mamy mniej hapsa.
Well done, Harry. Let's see where this leads.
Ja akurat wiem, co to teraz będzie. Szachy. Najgorsze.
The next puzzle is a gigantic chessboard. Ron's gone through to play. I hope he's all right.
No racja, Ron to jest mistrz z tej całej trójki w szachach czarodziejów. Bo ani Ron, ani Hermiona nie wiedzieli... Ani Harry, ani Hermiona, przepraszam. Po prostu no, to nie wiedzieli, co to, co są szachy czarodziejów. Bo Hermiona jest...
Oh, Ron, are you all right?
Bo Hermiona jest mugolką, a Harry nawet nie wiedział, że jest czarodziejem.
Defeated most of the pieces, but I've been hurt. It's up to you now, Harry.
Wina wujostwa.
Ah. Harry, you have to be careful and avoid the pieces. They all move one square at a time. You'll have to make the pieces fight each other in order to get across safely.
No.
Walk onto the board, Harry, to start the game. Do be careful.
Właśnie to jest trochę trudne, żeby tak to rozegrać taktycznie. Czekajcie, ściszę sobie. O. To trzeba tak rozegrać taktycznie, żeby one w ogóle mi nie tknęły. One mnie mają na hita. Tak, tam gdzieś sobie mnie zaraz tłuc zaczną, ale ja nienawidzę o tych, tych, tych. O tych wszystkich, o tych, te, o tego. O tych dwóch. Aj, dobra, nie trafię na to drugie. Dobra, ci się uwalili. Hmm. Jakby teraz rozegrać? Bym poszedł tutaj. No a teraz ci się upieprzą, tak. No ten rusza w moją stronę, nienawidzę go! Gnoju ty. Zmoro nieczysta! Czekaj, jakby to teraz rozegrać? E? Mm. Dobra, pójdziemy tutaj. Kurde! Myślałem, że oni... Myślałem, że on się z tym gnojem uwali. No ale dobra, mam nadzieję, że teraz oni się uwalą. Nie! Dawaj, dawaj, dawaj! No gnoje! O tu. Jest! Jest! A jest! Co oni się całują?
Come on.
What the... No rano tak zostawiacie.
Dobra, teraz kolejny etap. Osobiście uważam, że śmiesznie jest to zrobione, bo tutaj to jest jakby, jakbyśmy byli gdzieś, nie wiem gdzie, naprawdę. Jakby to nie było w Hogwarcie. Taki śmieszny trochę, ale zarazem taki powrót do starych czasów. Jak ktoś dokładnie umie czytać bardzo, bardzo szybko, to wie, jakie mamy teraz zadanie. I to jest właśnie chamski spoiler. Spoiler, bo jeszcze oni nie wiedzą, kogo mają pokonać. No ale dobra, teraz jest to najgorsze. Teraz najgorszy poziom ever. Mam nadzieję, że mi się uda.
Oh no! The exit is blocked by magical fire.
No.
Looks like you have to choose the right potion. Be careful, Harry. It could be poison. This one looks like it will help us through the fire. Watch closely and keep your eye on the correct potion.
Ja zawsze sobie tak tą, e, palcem tak prowadziłem.
Then choose wisely.
I teraz też tak zrobię. Dobra, mam. W filmie akurat było, że tutaj były ta. Znaczy w książce było, że to, że jest trucizna, wino. Jedno może, je, jedno to jest do powrotu, a drugie to jest do, do tego. Do przejścia dalej. No i dobrze.
Here it goes again.
Dalej. Dobra, ta sama. Najprawdopodobniej. Dobrze.
It's even faster this time.
Tym razem jest szybciej. Racja. To samo.
That's really confusing.
Dobra, mam. Kolejne to jest o ta. Dobrze. Chyba ostatnie będzie. Mam nadzieję.
Now, that's ridiculous.
No racja, że to jest śmieszne, no. Tam nie wiem, co ona powiedziała. Zresztą nieważne. Jezu, jak to, jak ta piłka leci. No gdzie leziesz? No Jezu. Nie za szybko. Ale zdążyłem.
Well done, Harry. You picked the right one.
Jest! Jest! Jest!
You've got to find Snape on your own. I'll go back and help Ron. Good luck, Harry.
Czy akurat teraz to mi trochę za, za, za dobrze idzie, za dobrze mi idzie. Ja daję głowę, że boss to będzie teraz, że boss dla mnie będzie cholernie trudny, ten, trudny, no. Magicznie przez ogień przechodzimy. I wróci tak, że możemy. Tylko Hermiona drzwi zamknęła i nie możemy do nich wrócić. Chamska. O, dobrze, że żaby wydropiły. A ile mamy fasolek tak B D W? czterysta szesnaście. czterysta sześćdziesiąt sześć. Dobra, idziemy. O! Proszę. Kto dobrze odcinki ogląda, ten wie, kto to jest. Ten ktoś ma nas na pięć hitów. Oczywiście rzucając specjalne zaklęcie. No, Harry parkuruje. Chodzimy. On tam już jest na górze. No, drzwi zamknął. Jesteśmy w pułapce.
I wondered whether I'd be meeting you here, Potter.
Profesor Quirrell!
I suppose you were expecting someone else. Well, it's me, scared, stuttering Professor Quirrell. You're far too inquisitive to remain among the living.
A ja myślałem, że to Snape. A! No nie, nie, nie! Uff! Uff, ja wiedziałem, że on teraz to, to strzeli, no. Czekamy na jego ruch. A, on też może odpychać, a ty. Ty jąkało głupi ty. Znaczy nie. Nie, nie, nie! Jezu! A, nie strasz mnie! Ty idioto parszywy. No gdzie to cofasz? Harry! Nie, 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 nie. Spieprzaj. Dobra. Dobra. Dobra.
Ciągnij! Dobra, jedno mamy z bani, jeszcze drugie. Nie! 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 No widzicie, on nas ma na cztery hity! No nie! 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 No nie! Nie! No kurna, nie! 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 Ja się, ja się zostanę tutaj! Ja... Nie! Nie! No ty chamie głupi! No gdzie? Archerze głupi! Nie! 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 Kurna, gnoju ty! Ja mam jedno H P! A, na styk! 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 Nie dla psa kiełbasa! Dobra. Nie! Nie! Yes! Yeah!
Potter, you will not succeed again.
Na styk! Na styk! I dobra, i teraz to, co mówiłem, że to ma być, że poprzednie, to, co mówiłem, że ten odcinek przedostatni, to nie. Nie. Nie, to nie będzie przedostatni, to będzie ostatni. I wybaczcie, że teraz tak drę ryja. Bo naprawdę. Teraz najgorsze. Ale mam nadzieję, że mi się uda. Wow.
Give me the stone.
Nie. Nie.
Master, you're, you're not strong enough.
A może? Ale this. Nie. On chyba nie ma kości tej tutaj w szyi. Bo coś mi się tak wydaje.
Potter! Jak to ryciągnie głupek. Ostatnie, najgorsze!
Maybe I can cast Flipendo.
Hell yeah! Dobra, jedno z głowy. Nie, teraz źle. Źle się teraz ustawił. Teraz dobrze. Bam! Potem trzeba go będzie tym lustrem pokonać. Dobrze, dobrze, dobrze. Bam. No nie, no zdążył mnie trafić. Jeszcze mam trzy T, jeszcze mam cztery T. Nie trzy, tylko mam cztery. Ile, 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 ile? To już chyba jest ostatnie z tego co wiem. Tak, on już całą resztę rozwalił. Nie, tylko nie to, tylko nie to, nie, nie, nie! Dobra. Teraz muszę się tak ustawić. Kurde, nie! Nie, to jest przegrane! To jest przegrane, to jest przegrane, to jest przegrane, to jest przegrane! Nie, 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 spadaj, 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 nie, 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 nie! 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 Nie dam ci się teraz! Nie! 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 Jestem normalny jakby co. Nie! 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 Fuck! My life! No nie! Ty kujonie głupi! Ty wiesz, kiedy trafiać tak, które to, tak? Dobrze. Fuck my life! Nie! Nie, spadaj z tym, nie! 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 Fuck! Ja nie chcę umierać! Nie! Nie teraz! Kurna, nie!
Nie! Dobra! Już blisko! Tak! Nie, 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 nie. Nie! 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 Fuck my life! Nie! Yes! Za pierwszym razem! Yes! Yes, kurno, jest! Wszystko za pierwszym razem! Yes!
Dumbledore smiled. What happened down in the dungeons between yourself and Professor Quirrell is a complete secret, he said.
Dobra, wiecie co, być na spokojnie, nie?
So naturally, the whole school knows. The stone had been destroyed, but Harry remained fearful that its loss would not prevent Lord Voldemort's return. Dumbledore nodded, sharing his concern. Nevertheless, Harry, if our battles do no more than slow Voldemort's return, with luck he may never regain his power at all. Harry made his way down to the end-of-the-year feast alone that night. The great hall was decked out in green and silver to celebrate Slytherin winning the House Cup.
Czyli się nie udało. Nie udało się zdobyć puchar domu.
When Harry entered, there was a sudden hush. He took a seat between Ron and Hermione, trying to ignore the stares of the other students.
No sławny chłopak. Hmm.
The House Cup, announced Dumbledore, is awarded to the team with the most house points. At the moment, that would seem to be Slytherin.
Ale obecnie.
A storm of cheering and stamping broke out from the Slytherin table. However, continued Dumbledore, in recognition of Mister Harry Potter's pure nerve and outstanding courage, I award Gryffindor sixty points. Harry's table erupted with cheers and applause. The additional point had won the House Cup for Gryffindor.
A nie pamiętam, ile byśmy mieli przed tym zadaniem.
It was the best evening of Harry's life. Better than winning at Quidditch or Christmas or knocking out mountain trolls. He would never, ever forget tonight.
Koniec. Teraz sobie zobaczcie coś, co dawno, można powiedzieć, co od początku każdego, może każdego ciekawiło. Co Fred i George robili z fasolkami, które im dawaliśmy. Ty, ty, ty. Ty, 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 ty. To jest najlepszy soundtrack ever. Ty, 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 ty. To już jest akurat chyba po uczcie. Snape taki mm, nerwiony. Fasolka!
Hmm.
Podusili Snape'a w fasolkach. Aby odblokować tę kartę, zbierz dwadzieścia cztery karty sławnych czarownic czarodziejów oraz dwieście pięćdziesiąt fasolek różnych smaków Bertiego Botta, a następnie pokonać tego, którego imienia nie wolno wymawiać. Niestety tej karty żeśmy nie zdobyli, bardzo mi przykro. Tutaj nam jedna umknęła, tutaj nam druga umknęła. I tak szczerze to, w, to, to, co, co do innych to można powiedzieć, że byłyby to, no, wszystko. I udało nam się ukończyć grę! Yes! Teraz na starcie muszę was przeprosić o to, że tak bardzo dzisiaj się wycierałem, tylko, bo po prostu to było naprawdę trudne, naprawdę trudne. No, bo jak po raz pierwszy to przeszedłem, czy tam przeszłem, nieważne, to no, byłem... Ło. Normalnie by, by ta, tutaj trzeba było omówić jakąś taktykę, żeby to wszystko jakoś zrobić. Naprawdę to było bardzo trudne. Już akurat na samą, na samą myśl, że mamy ten, że mamy się dostać do Quillera jeszcze przed tą, przed tarczą, to przed tą, przed lust, przed, ty, przed tym zwierciadłem, przed, przed taką główną walką, to nie. To ja mówię nie. Ja myślałem, że ło, to było naprawdę trudne. Akurat też tam się zdziwiłem, że, elik-, że te eliksiry mi tak łatwo poszły teraz. Bo zawsze mnie ta Hermiona rozpraszała jakoś, bo tak, tak mi zawsze korciło, że potem, żeby przeczytać i pod, przeczytać to, co ona tam mówi, bo to jest po angielsku i wyszła, wychodziło jak wychodziło. <clears throat> Co do szachów to też jestem zdziwiony, bo ja też musiałem tam... Bo ja w ogóle wtedy to ja leciałem na ślepo. Raz jak grałem, jak pierwszy raz grałem, to ja po prostu na ślepo leciałem w ogóle ten... A teraz już akurat ogarnąłem, o co chodzi. Dobra. E, to już nie. Dobra, więc e, grę ukończyliśmy. Tutaj jeszcze jest Liga Quidditcha.
I oczywiście warto pamiętać, że jeszcze, że jeszcze e, przydałoby się, żebyśmy ten, to co nie do końca, to, to co akurat miałem nagrane, ale to mi się usunęło, czyli akurat ten, ten fragment, tutaj akurat zaspoileruję, że był to fragment, e, że była wtedy ta, ta noc duchów, co tam potem troll, przy, troll przyszedł, a przedtem była lekcja eliksiru i tam szukaliśmy czterech składników do danego eliksiru. Ja akurat tylko tyle zaspoileruję. Jeśli chcecie to zobaczyć, jeśli chcecie zobaczyć ten, ten odcinek, akurat, dobra, ten odcinek pokażę, nie wiem kiedy, ale jeśli chcecie Ligę Quidditcha, to musicie pod tym filmem dać pięć łapek w górę. pięć łapek. Więcej, więcej nie żądam. Chociaż gdyby było więcej, to by było lepiej. Ale żądam tylko, pie-, tylko pięciu. Możecie również napisać komentarz, o ile coś, coś chcecie, coś, coś nie wiem, coś w, coś w ogóle, jakąś grę może zaproponujecie, żebym, żebym nagrał. Czy nagram drugą część tego, to sam nie wiem. I możecie również dać suba oczywiście, przecież jak inaczej. Więc do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!